Dzień dobry kochani, witam, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Ja nazywam się Wojciech Goduński. Dzisiaj nietypowo, moim gościem jest Marcin Rugor. Witam Cię, Marcinie.
Witam Cię, cześć. Witam Państwa.
Dziękuję, że zgodziłeś się na wywiad. Dzisiaj jesteśmy w Nessebarze, w Bułgarii i chcieli, chcielibyśmy porozmawiać, poopowiadać Wam o życiu w tym kraju. Marcin, mieszkasz ile tutaj już czasu?
sześć lat.
Sześć lat. Co Cię tutaj, tutaj w ogóle przywiało? Jak to, jak tutaj trafiłeś?
Trafiłem tutaj, szukałem nieruchomości na zakup. Tak przyjąłem sześć lat temu, kupiłem pierwszą nieruchomość, później drugą. No i tak już zostałem, tak mi się bardzo spodobało, że zostałem już w tym miejscu.
Aha. Dosyć popularny kierunek. Tutaj dużo Polaków kupuje te nieruchomości. To jest dobra inwestycja, nie?
Tak, na, tak, na tyle, tak, tak.
No właśnie.
Apartamenty są tanie i patrzą na e, nieruchomości w Polsce, ile kosztują, a w Bułgarii, no to jest ogromna różnica.
Te nieruchomości tak już w ciągu ostatnich paru lat poszły, nie wiem, ze sto procent do góry. Bo pamiętam, że jak tutaj pojawiłem się pierwszy raz z dziesięć lat temu, no to to w ogóle można było kupować za jakieś grosze. Jak to wyglądało wtedy cenowo?
Nieruchomości z roku na rok rosną piętnaście do dwudziestu procent.
Na samej różnicy cenowej.
Ceny, same różnice cenowe, tak.
Mhm. I oczywiście te nieruchomości można też wynajmować.
I plus wynajem, wynajem, tak.
Mhm. I co? To się stało twoim biznesem w pewnym momencie.
Tak, tak, tak.
Jeden, drugi, trzeci apartamencik i co? Postanowiłeś tym handlować.
Tak, tak. No i później przyjeżdżali znajomi, przyjaciele, rodzina przyjeżdżali na wakacje. Jak każdy to przyjechał, zobaczył te apartamenty, w jakich są pieniążkach, jakie wygląda yy, utrzymanie tego apartamentu, ile czynsze wychodzą rocznie, to bardzo są śmieszne ceny.
Mhm.
No i każdy tak przyjechał, no sobie po prostu też sobie kupił na, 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 na wynajem, nie? I na życie.
Bo można to też potraktować jako takie tanie życie na emeryturze tutaj, prawda?
Tak, tak, dokładnie.
Powiedz mi, ile kosztuje taki apartament tutaj?
Ile kosztuje? No, yy, cena jest rozbieżna, bo w zależności czy jest blisko morza.
Mhm. Im dalej, tym taniej.
Tak, tak. Czy jakie par, jakim jest duży, czy jest studio, tylko po prostu, że pokój połączony wraz z kuchnią, czy jest do tego jeszcze osobny, osobny pokój, czyli z sypialnią.
Mhm. Mhm.
No tak można powiedzieć, takie, takie w dobrym obiekcie w Barcelo, w pięciogwiazdkowy hotel, który ma dwa baseny, blisko ma do, do morza. Do, oprócz tego jest możliwość kupienia all inclusive'a w granicach pięćdziesięciu pięciu tysięcy euro, sześćdziesięciu tysięcy euro.
Mhm.
I to naprawdę jest taka pierwsza liga.
Ale jak all inclusive, czyli normalnie przyjeżdżasz jak do hotelu, tam masz wszystko, serwis sprzątający, wszystko, tak?
Tak, do, ja do hotelu. Tak, tak, tak.
Ile kosztuje utrzymanie roczne takiego apartamentu?
W Barcelo jest w granicach czternastu szesnastu euro za metr kwadratowy.
Mhm. Barcelo to jest miejscowość, czy to jest nazwa obiektu?
To jest nazwa obiektu.
Mhm. Dużo jest teraz takich obiektów tutaj do, do, do sprzedaży?
Coś w tym
Dużo takich obiektów się tutaj pojawia?
już mniej niż kiedyś. Jeszcze lat temu, jak zaczynałem tutaj działania swoje, to było piętnaście apartamentów, możliwość zakupu, jeden kupujący. A teraz jeden kupujący jest yy, praktycznie mało tych apartamentów do kupienia jest.
Mhm. Ty, ty tutaj zająłeś się tym tak na poważnie. Ile w tej chwili masz takich apartamentów na sprzedaż?
Na dzień dzisiejszy mam osiem apartamentów do sprzedaży.
Mhm. Jest dużo chętnych?
Na bieżąco. Na bieżąco sprzedujemy.
Mhm.
Jutro podpis-, w poniedziałek spiszemy dwa akty, w środę znowu dwa akty spisujemy.
No dobra, powiedz mi, jak, jak Polak może tutaj zakupić tą nieruchomość? Bo wiem, że w różnych częściach świata różnie to wygląda. W niektórych częściach świata, na przykład w Tajlandii, Polak nie może stać się właścicielem takiego obiektu. Trzeba coś tam kombinować, spółki otwierać i tak dalej. Tutaj bez problemu możemy kupować?
Bez problemu, gdzie trzeba.
Mhm.
Tylko trzeba do mnie się odezwać, ja wtedy wyszukam apartament, jaki ktoś sobie życzy i pokazuję tak.
Mhm. Pokazujesz taki apartament, czy kilka, oprowadzasz po kilku apartamentach, gość podejmuje decyzję, tak?
Tak, pokazuję, tak, pokazuję okolice, potem pokazuję apartamenty w różnych, albo w Słonecznym Brzegu, albo w Setnym Las.
Mhm. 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 Takie najbardziej turystyczne miejscowości w tym, w tym, w tym rejonie, co to jest?
Słoneczny Brzeg. Słoneczny Brzeg najbardziej taki kluczowy jest, można powiedzieć, bo jest możliwość wypoczynku i możliwość jest imprez.
Słoneczny Brzeg.
Są bardzo, jest główny deptak jest y, z, z molo wysuniętym.
Mhm.
Na tym, na tym deptaku mieszczą się restauracje, mm, kluby, dyskoteki, nawet kluby do striptizu. Mm, to pełni, pełnia życia.
Wiesz, dużo ludzi myśli, że Bułgaria to jest jeszcze taki zacofany kraj komunistyczny. I wiele ludzi się myli, naprawdę. Tutaj przyjeżdżam któryś raz z rzędu. Bułgaria moim zdaniem wygląda dzisiaj jak Las Vegas Europy. To są kasyna, to są dobre samochody, to jest naprawdę duża rozrywka, bardzo dobre restauracje i przede wszystkim bardzo niskie ceny, bo ceny, no tutaj powiedzmy w tej restauracji, w której w tej chwili siedzimy, sześćset gram powiedzmy muszli, mał, muszli, tak, kosztuje trzynaście lewa, no to to jest dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem złotych, no to w porównaniu z Polską, no to jest raz, cena połowę niższa.
Część lewa.
Yy, powiedz mi, jak ten sezon wygląda? <clears throat> Od kiedy w ogóle tej trwa sezon?
Mm, sezon trwa od połowy czerwca do połowy września.
Mhm.
Tak jest stricte sezon.
My, my w tym rejonie, co jesteśmy, obsługuje ten rejon lotnisko w Burgas. Jak ono jest czynne? Bo ono wiem, że poza sezonem nie jest czynne w ogóle.
Tak, tak, loty się odbywają do, yy, tak do października.
Mhm. A od? W maju już jest czynne?
Później jest zamy. W maju to się czyny, tak.
Mhm. Czyli na majówkę też można tutaj przy, przylecieć jakoś, tak?
Bo na początku, tak, na początku jak zaczynałem sezon sześć lat temu, yy, to tak loty zaczynały się gdzieś w czerwcu, kończyły w, we wrześniu, a teraz widzą, że jest bardzo dużo klientów, ludzi, to jest słynny kierunek i to się wydłużyło. I z, po, z początku już jest maj, już jest yy, tam atakowany, jak również yy, ten październik.
Mhm. No tak, w tej chwili jest bardzo dużo tanich lotów nawet, bo tutaj można loty trafić za nawet czterysta złotych. Lata mhm.
czterysta.
Nawet taniej.
Nawet za sto złotych można trafić.
Za stówkę można trafić, tak, ale Wizz Air lata, Ryanair widziałem lata, tak.
Na stówkę. Ryanair lata, tak, tak.
I naprawdę jest tutaj tanio. A na miejscu no naprawdę jest połowa ceny tego, co, co, co w Polsce. No i pewna pogoda, bo morze na dzień dzisiejszy, dzisiaj morze tutaj ma dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni, czyli wchodzimy do tego morza i no nie trzęsiemy się, tak?
Tak.
Okej. Co stąd warto przywieźć, powiedz mi? Co tutaj się kupuje jako pamiątki? Jest coś takiego fajnego?
No, Kosmetyki różane.
Różane?
Tak, różane. To jest u nich Dolina Róż, tutaj się mieści po prostu w głównej mierze kosmetyki różane, yy, miód różany.
Mhm. Mhm. Czyli wszystko z róż.
Tak, tak, tak.
Mhm. Jak człowiek chce tutaj przyjechać, do której miejscowości najlepiej? Słoneczny Brzeg?
To jest zależy od, od klienta. Słoneczny Brzeg tak w głównej mierze, albo Święty Wlas. Słoneczny Brzeg to jest możliwość e, i wypoczynku, jest ten główny deptak, są po prostu i są dyskoteki, można się zabawić, dzieciakiem można pójść na różne tam atrakcje.
Mhm.
A znowu e, Święty Wlas to, to jest taki kurorcik, to jest mniejsza mieścina i bardzo, bardzo ma, taka malownicza, że mieści się po prostu blisko, jest morze, a po drugiej stronie są góry.
Mhm. Mhm.
Taki klimacik bardzo fajny.
A jak, powiedz mi, wygląda tutaj temat bezpieczeństwa? Zdarzyły ci się tutaj jakieś nieprzyjemne sytuacje, jakieś kradzieże, jakieś, nie wiem, napady?
Raczej, raczej nie, tu na, nie, nie, raczej nie.
Turyści mogą się czuć bezpiecznie.
Tak, bardzo czuć bezpiecznie. No, czuwałem na tym, tu policja na tym czuwa. No i to jest u nich też yy, stopa zarobkowa, nie? To po prostu oni, to jest, to jest kurort, tu, tu musimy dbać o tym klienta, który tu, tu przyjedzie, żeby czuł się bezpiecznie.
Mhm, no tak. Mhm. Jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża, powiedz mi, jakie wycieczki na, m, warto zaliczyć? Co, co warto tutaj zobaczyć?
Jeżeli chodzi o wycieczki, to śmiało mogę polecić mojego dobrego przyjaciela i przyjaciółkę Wczasy w Bułgarii.
Wczasy w bułgarii kropka p l.
Trzeba tak, Wczasy w Bułgarii to jest bardzo taki e, dobra strona, bardzo dobra, dobra firma, która zajmuje się wycieczkami. Różne są wycieczki.
Mhm.
Począwszy od Nessebaru, e, Jeep, Jeep, Jeep Safari, delfinarium. Są możliwości tam, najlepiej sobie sprawdzić i każdy na pan co, co dla siebie znajdzie.
Mhm. Jeżeli będziecie zainteresowani takimi wycieczkami, to oczywiście też w opisie filmu będzie, będzie link do tej strony. Do twojej strony też będzie link.
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście.
Podaj swoją stronę, jeżeli ktoś by cię chciał tutaj znaleźć, ktoś by był zainteresowany kupnem apartamentów, czy ewentualnie wynajmem, bo też wynajmujesz apartamenty tutaj.
Tak, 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 oczywiście.
Jak cię można znaleźć?
E, apartments bułgaria kropka e u. Zapraszam serdecznie.
Mhm. E, powiedz mi, <clears throat> wróćmy jeszcze do tego wynajmu tych apartamentów. W jakich pieniądzach można tutaj wynająć taki apartament?
Mm, Zacznijmy od takiego konkretnego standardu, taki apartament y, na cztery osoby, to można wynająć w granicach sześćdziesięciu, osiemdziesięciu tysięcy, siedemdziesięciu euro. Tak.
siedemdziesiąt euro za dobę.
Za dobę, tak. Za cały apartament.
I to jest w takim kap-, kompleksie hotelowym pięciogwiazdkowym, czy tam czterogwiazdkowym i co? Jest pełen serwis ręcznikowy, basenowy i tak dalej, tak?
Tak, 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 wszystko tak. A taki niski, niski standard w granicach trzydziestu pięciu lewa nawet można.
Mhm. Mhm. Powiedz mi, często spo-, spotykasz tutaj Polaków, którzy traktują ten rejon świata jako, nie wiem, miejsce na emeryturę, na życie?
Tak, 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 oczywiście. Na tą chwilę mamy dziesięć rodzin tu z Polski.
Na stałe?
Tak, na stałe. To tak mi się spodobało malowniczo.
Aha.
Na emeryturę przeszli w Polsce już, no i tu się zadomowili.
A powiedz mi, trafiasz tutaj, spotykasz młode rodziny z dziećmi? Przyjeżdżają tutaj na stałe też?
Tak, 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 tak. Na stałe nie. nie ra, raczej, raczej taki system emerytalny bardziej.
Na stałe nie spotkałem. Mhm. A nie wiesz, jak tutaj wygląda ewentualna nauka dzieciaków, jakby ktoś się chciał tutaj przenieść?
Nie, nie. Tego nigdy nie, Nie sprawdzałem, nie badałem tego.
Mhm. No tak, no to, to trzeba by było samemu indywidualnie.
Ale na pewno szkoła jest w Słonecznym Brzegu, na pewno jest.
Mhm. Nie, a właśnie, jak tutaj wygląda system szkolnictwa? Orientujesz się? Jak, bo u nas, u nas no, różnie to, to, to wyglądało. Raz były szkoły tam sześcioletnie, teraz osiem lat się chodzi do podstawówki, później szkoła średnia cztery i studia, tak? A tutaj jak?
Tutaj są tak podobnie jak u nas. Podstawówka, później taka liceum, no i następnie studia już w tym kierunku.
Mhm. Powiedz mi, jak wyglądają ceny, jeżeli chodzi o zakupy? Zwykłe takie domowe zakupy. Dużo taniej jest niż u nas?
Było taniej, było taniej, teraz po prostu ceny troszkę, troszkę poszły do góry odnośnie inflacji, jak w każdym państwie.
W, market, w marketach? Mhm.
No ale trzeba liczyć w tym kierunku, zawsze mówię klientom, patrzeć, Słoneczny Brzeg chcemy porównywać do, yy, do Trójmiasta.
No tak, czyli najdroższe co może być.
Tak.
Jak wyjedziemy kilka kilometrów dalej, jest od razu inne ceny.
Tak, tak, do, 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 dwa kurorty.
Mhm.
No to wtedy ta różnica jest, na pewno jest, jest yy, kosmiczna. Jeżeli chodzi o tam restauracje, <clears throat> powiedzmy, ceny tańsze są niż w Trójmieście. No a tak są, są i takie sklepiki, takie przy drodze, tam ceny mają wysokie, a są też takie, nawet Lidl tu jest.
Mhm.
Są takie ceny, że można naprawdę kupić tanią produkty.
Mhm. Powiedz mi, y, warto na własną rękę też zwiedzać Bułgarię, na przykład wypożyczając tej samochód?
Tak, oczywiście. Jak ktoś czuje się na siłach, to fajna sprawa.
Mhm. Ile kosztuje wypożyczenie auta? Orientujesz się?
A samochodu gdzieś w granicach mm, trzydziestu euro.
trzydzieści euro za dobę?
Tak, tak, można wynająć.
Bardzo tanio. Ile paliwo kosztuje?
Yy, paliwo podobnie jak tak w Polsce. Porównywalnie, tak, tak.
Podobnie jak w Polsce. No, czyli dosyć drogie jest paliwo tutaj.
No.
Okej. Jak byś mógł zachęcić jeszcze tej moich widzów do tego, żeby odwiedzali Bułgarię?
No najlepiej przyjechać do mnie, to skontaktować się ze mną, no i przyjechać.
Mhm.
No ja wtedy pokażę Bułgarię z, naj, z najlepszej strony, no i
Też oprowadzasz tak nieraz ludzi?
tak, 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 tak.
Mhm.
No i przyjadą klienci do, na, do mojego apartamentu, czyli zawsze daj, znajdę na nich czas i pokażę.
Mhm. Jak, jak można te apartamenty u Ciebie rezerwować? Przez stronę? Czy się trzeba kontaktować telefonicznie, dzwonić, umawiać się?
Przez stronę.
Czy tam jest jakiś system rezerwacji tak samo takich apartamentów?
System rezerwacji apartamentu przez stronę można już śmiało robić, ale oczywiście jak ktoś ma jakieś pytania, chciałby się czegoś dowiedzieć, to są dwa numery kontaktowe na stronie internetowej.
Mhm.
To jest numer do mnie, nazywa się Marcin Rugor, no i numer, numer do mojego wspólnika, Grzegorz Stanowski.
Mhm. Mhm.
Wszystkie informacje udzielimy, doradzimy to oczywiście, jak ktoś chce taki apartament wynająć.
Super.
Jeżeli chodzi o zakupy, to też po prostu możemy, klient ktoś nie do końca zdecydowany, czyli zaprosimy do siebie, pokażemy apartamenty.
Mhm. Jak długo trwa w ogóle taka procedura kupna? Podobnie jak w Polsce?
Taki przykład dokumentu, jak ktoś się zgodzi, na, yy, zdecyduje na zakup apartamentu, no to wtedy przygotowanie dokumentów gdzieś w granicach dwóch do trzech tygodni.
Ty to wszystko szykujesz? Wy, wasze biuro to szykuje?
Tak, tak, nasi, nasi, nasi ludzie, tak.
Czyli klient już przyjeżdża, pierwszy raz przyjeżdża, obejrzeć apartament, drugi raz na, już na akt notarialny, tak?
Tak, oczywiście.
Też się to załatwia przez notariusza tej miejscowego jakiegoś, tak?
Tak, oczywiście.
No okej.
No dobra, no chyba żeśmy przybliżyli tutaj życie w Bułgarii.
Tak, tak.
Mam nadzieję. Słuchajcie, zapraszamy serdecznie do Bułgarii, do Marcina też tutaj na zakupy, jeżeli jesteście zainteresowani. Jest to fajna inwestycja. O właśnie, jeszcze co do tej inwestycji. Powiedz mi, na wynajmie, ile tutaj można zyskać na takim wynajmie? Bo można w tym apartamencie mieszkać, ale też można go wyna- wynajmować, tak?
No tak. Stopa zwrotu apartamentu, tak, minimum osiem procent do dwunastu procent.
osiem do dwunastu procent, to bardzo godnie. No, lepiej dużo wychodzi to niż wynajęcie w Polsce mieszkania. W Polsce średnio wynajęcie mieszkania zarabia się około cztery do pięciu procent. Okej, dziękuję Ci pięknie za dzisiejszy wywiad.
Fajnie, dziękuję.
Zapraszamy tutaj do Bułgarii i oczywiście wejdźcie w link pod, pod filmem, tam jest, tam, tam będzie kontakt tutaj do Marcina. Dziękujemy pięknie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i w miarę możliwości udostępniajcie ten materiał, żeby miał większy zasięg. Dziękujemy pięknie. Pozdrawiamy.
Również pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.